Witam wszystkich serdecznie, z tej strony oczywiście nie kto inny jak Royal Football i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Od razu mówię z góry, że będzie to posklejany odcinek, bo content, który wyszedł w tym tygodniu, no taki średniawy. Paczek było dużo, ale ponad 150 otworzonych, więc no odcinek trwałby co najmniej 45 minut, więc nie będę Was zanudzał. Przechodząc, odcinek będzie podzielony na dwie części. Najpierw omówimy sobie przygotowanie takie, ale przygotowanie do Team of the Year, potem oczywiście drużyny, wszystko. Oczywiście wszystkie karty toty są już w paczkach, można je trafić wraz z nominacjami, ale to zaraz od wczoraj można już wszystko trafić. Weszły wczoraj fajne SBC, na przykład Kwicza Kvaratskhelia. Dzisiaj wszedł Luka Modric, właśnie nominacje toty. Więc no zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Porobiliśmy trochę SBC. Od razu mówię, że następny odcinek myślę, że pojawi się we wtorek, jak nic mi planów nie pokrzyżuje. Będzie to test nowego gracza w naszym klubie. I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, więc przechodzimy już zaraz. Pierwszy jest Pix Hero, z którego mamy Jerzego Dudka oczywiście. Zagości on w naszym składzie na pozycji bramkarza. Na pewno. I przechodzimy do paczek, które otworzyłem jeszcze przed eventem Toty. Pierwsza jest złota paczka, z której wypada Romelu Lukaku. Gdzie 84 oceny. Nie najgorzej. W paczuszce jeszcze Marco Asensio, Simons, parę duplikatów, Quixel i lecimy od razu z następnymi paczkami. 2 razy 83 plus. Paczuszka najpierw leci. Mamy IFA, środkowy obrońca z Turcji, z Galatasaray, przyda się inform. Fajnie, będzie pod przypałkę na składy. O takiego Zico chociażby, nową ikonę brazylijską, która w SBC też się pojawiła, ale to już dawno temu. Jestem już w połowie drogi po niego, mamy ukończone 6 składów z 12. A w tej paczce trafiamy oczywiście Grimaldo 84, który swoją drogą nie pozwoli nam nic ukończyć. Będzie on jako fodder na IFA. W paczce jeszcze jedna 8 czwórka, jedna 8 trójka. Więc lecimy dalej. Zostały same walkouty, 2 razy 8 6.
Mamy Brazylię, Elo, Al Nassr. I to jest ten eventowy Alex Telles, FC Versus i Earps jeszcze. Fajnie. Eventowy Telles, spoko, fajna karta. LPLO, 90 tempa, przyzwoicie. On kosztuje dwie dyszki, no to nie ma co, ale jest trafiona karta FC Versus, to jeszcze było przed eventem, to ty oczywiście. Ostatnia paczka, 3 walkouty. Tutaj będzie Bernardo Silva. Tak, na podwójnym oczywiście. Do niego przyjdzie jeszcze kto? Hegerberg 89. Dobrze będzie. No właśnie tego Zico. Jeszcze Luka Modric w paczce. Przyzwoicie, przyzwoicie powiem. I przechodzimy teraz do eventu Toty. Same Toty są ciekawe, bo jest do trafienia Haaland, Messi, Mbappe, De Bruyne, w ogóle cały skład mężczyzn jest ciekawy, a z kobiet to Hansen, Smith, Bonmati, Putellas. Fajne karty jeszcze mamy tutaj oczywiście karty wyróżnień. Jest Harry Kane, jest Vinicius, jest Salah, jest Diani, co ciekawe, jest Kim Min-jae, Trent, Musiala, Bernardo Silva, Ederson dostał także wyróżnienie. Postaramy się coś trafić, oczywiście nie obiecuję nic, bo to tylko gra. A my lecimy z pierwszą paczką za 500 FC pointsów. Zobaczymy, co tutaj wypadnie nam. Francja, napastnik Kylian Mbappe. Niestety jego kolega z reprezentacji Antoine Griezmann 88. Oceny ogólnej. No i w paczce jeszcze Declan Rice. Jeden z dwóch kart na wypożyczeniu Toty. Trafiamy Kevina De Bruyne. Super. Fineski bardzo się będą sprawdzały, bardzo będą uskuteczniane, także 4 duplikaty jeszcze. Od razu sobie squickselujemy. Oj, przypadkowo za dużo, to nic. Tniemy to i lecimy dalej. Nie będę wam pokazywał, jak wszystko tu przenoszę chyba. Tak, mamy tutaj paczki ulepszeń Premier League. Od razu na starcie zaznaczam, że to jest najlepsza karta, jaką trafiłem. Nie opłaca się tego dla mnie robić, ponieważ no, zużyłem cały praktycznie folder, jaki miałem. Dostałem 8-5, a z reszty paczek leciało jakieś 8 trójki, 8 dwójki i 8 czwórki i to tyle.
Nic, żadnej karty toty nie trafiłem. Z tych paczek katastrofa, lipa, straszna. Zrobiliśmy też 10 pików, 1 z 3 80+. Pierwszy pik to Günther. Drugi pik, w drugim piku będzie Hagel 82. Liczymy oczywiście na walkout. Standardowo 8-3 Giles na ESO. Czwarty pik to jest Bono, spoko rating. Piąty pik zaraz za nami. Będzie to, ojeju, Kamada może być, bez różnicy mi to szczerze. 8 jedynki to 8 jedynki. Następny Aleksander Lacazette. Ok. 4 piki do końca. Tutaj znowu Giles, ale to będzie duplikat, więc nie bierzemy, weźmiemy Romagnolego. 83, 3 piki do końca. O! Savio, mamy IFA. Przyda się kolejne na przepałkę będzie. Tutaj mamy Akę, chociaż wziąłbym Olmo, ale to będzie duplikat niestety. I ostatni pik, 1 z 3, 80+. To jest Le Sommer 84. Nie najgorsze piki nawet trzeba przyznać. Otworzymy sobie jeszcze paczki za FC Pointsy. O, to jest fajna paczka za 1000 FC Pointsów. Tu może być bohater, UCL albo ikona. I to będzie bohater. O Boże. Niestety to jest Linetman 89, który pójdzie od razu na przepałkę. O, na przykład takiego Fonzie Davisa, który też zapomniałem o nim wspomnieć, że wszedł w SBC. W paczce jeszcze Aspas, Laporte, Rapinoe, no standard. O, If jeszcze. Niestety on jest chyba niewymienny, tak mi się wydaje. Tak. Więc trzeba będzie go niestety squicksellować. Żegnamy Ifa. Boli to, bo to 40 tysięcy było niedawno. Teraz nie wiem ile. Otworzymy sobie jeszcze pakę za 100 FC Pointsów. Nanopaczkę toty tak zwaną, z której wypada nam Rafael Leao 13 tysięcy albo 12 zarobione, jak się nie mylę. Zbieramy, zbieramy pieniążki.
Tak. Piłkarz Toty na wypożyczeniu oczywiście. To będzie... Weźmy Alissona Beckera, bo jestem ciekawy. Smith, widziałem jak grają nią na przykład, nie wiem, youtuberzy inni, PKD. No, git była, ale nie wiem, coś mi nie pasi w niej. A tutaj z tej paczki Johna Stonesa 85. Oczywiście piłkarz Toty na wypożyczeniu też. To będzie Rodri, spoko. Jestem ciekawy jego gry też. Przedostatnia paczuszka, jeśli się nie mylę chyba. Nanopaczka Toty. Tutaj mamy Grealish lub Foden. To jest Grealish, już widać po playstylu oczywiście. 85. Znów piłkarz na wypożyczeniu Toty, którym będzie... O, Graham Hansen. Fajny playstyle. Z oczywiście zagraniami z fałsza. Dobre tempo, strzały. Weźmiemy sobie, przetestujemy ją oczywiście. I lecimy teraz, bo udało mi się ukończyć oczywiście Dante. Trzeba było zagrać 6 meczy. Też zobaczycie mój skład pewnie w tym odcinku we wtorek, w którym będzie na pewno ten Dante, bo testuję go sobie aktualnie na pozycji SO. Pod kątem grywalności, tak, no powiem, że na razie jakichś dużych błędów nie popełnia. Zobaczymy, jak teraz będę grał. Oczywiście playstyle Block Plus. Więc zobaczymy, jak się będzie sprawdzał ten Dante. Więc następny odcinek we wtorek. Jeśli nic nie przeszkodzi. Ja już będę się z wami żegnał oczywiście. Do zobaczenia wkrótce, tak jak jest napisane. Siema.